Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Witam wszystkie rybki ze względu na płeć, tak jak wcześniej powiedziałam, nieważne kim jesteś, czy mężczyzna, czy kobieta. Zapraszamy do czytania. Lecimy, słuchajcie, z drogie rybki z wiadomościami od tych osób, które macie w serduchu na myśli, z którymi nie macie kontaktu lub po prostu od tej osoby. Zamknijcie oczy lub dobrze się skupcie, bo to jest bardzo ważne, co ta osoba będzie Wam chciała przekazać, słuchajcie, w tej chwili. Czekajcie. Przetasowane są. Także lecimy. Co chcesz lub co chcecie powiedzieć rybce w tej chwili? Dobra. Co chcesz, co chcecie powiedzieć rybce w tej chwili, w danym momencie? Dobra. Co chcesz lub co chcecie powiedzieć rybce w tej chwili, w danym momencie? Dobra. Drogie rybki, ale macie rozgadane osoby lub osobę. Co chcecie już tak naprawdę, naprawdę na odchodne powiedzieć rybce w tej chwili, w danym momencie? Dobra, tu już nie ma nic. Odkładamy i lecimy dalej. Dobra, rybki, lecimy z wiadomościami szybkimi dla Was od tych osób lub od tej osoby. Martwię się o Ciebie. Nie chcę Twojej kasy, wolę Twoją miłość. Zrozum to w końcu. Szkoda, że tego nie rozumiesz na język polski. Uuu, to się wkurzył na Was. Posłuchaj samego siebie, wtedy pokochasz innych. Pokochaj samego siebie. Samą siebie. Planuję macierzyństwo, stabilizację, nie niż tego. Musimy nadrobić stracony czas. Nie zamierzam dzielić się z tobą, z nikim innym. Boli mnie serce przez twoje zachowanie. Teraz cię sprawdzam. Ja. Nie rób mi więcej nadziei, bo to boli. Jeśli jesteśmy dla siebie, będziemy. Jesteś dla mnie idealna, idealny. Szukam miłości na stałe, nie na chwilę, pamiętaj. Tęsknię za tobą czasami. Mam lęki co do tej relacji, znajomości z tobą. Chcę się tobą opiekować. Jak jesteś trochę zazdrosny, zazdrosna, to nawet słodko. Uuu, mega mnie zraniłaś, zraniłeś. Co, focha znowu proponujesz, okej, twój problem. Nie mogę się skupić. Dajesz mi w kość. Albo akceptujesz mnie taką, takim, jakim jestem, albo nara. Naciskaj mnie, bo mnie zamykasz w sobie. Niedługo będę koło ciebie, to się odezwę, niespodzianka. Szanuję się na tyle, że jeśli mnie nie szanujesz, od ciebie odchodzę.
Wiesz, co by mi sprawiło radość i uśmiech, jakbyś był blisko mnie. Jak mam na ciebie obok, mam wszystko, plus uśmiech. Jestem gotowy, gotowa na zaangażowanie się. Aha, masz być mój, moja, to będziesz. Nie mogę patrzeć, jaki jesteś nieszczęśliwa, nieszczęśliwy. Nie poddawaj się, walcz o to, co kochasz. Muszę cię skupić. Muszę cię skupić na uzdrowieniu siebie. Udaję, że mi nie zależy. Mhm. Wybierz jedną osobę, a nie grasz na kilka frontów. Czuję, że jesteś obojętna, obojętny, oschły, oschła na mnie. Dogadajmy się w końcu, pogódźmy się. Pamiętaj, że życie nie jest usłane różami. Pamiętaj, ten, kto jest na szczycie, zaczął od małych kamyków. Mhm. U nas w Kradosie rutyna. Potrzebuję rady, a nie twojej oziębłości. Okej. Jestem poważny, poważna, mało kiedy się uśmiecham, dlatego wolę bardziej powagę. Ty tylko robisz maski na tę znajomość, zaczyna się u nas psuć. Nie mogę uwierzyć w twoją dziwną zmianę, która nie jest do ciebie podobna. Jeden uśmiech i nie mogę o tobie przestać myśleć. Uuu, słuchajcie, kochani, no to ciekawe. Wiem, że mnie kochasz, tylko udajesz takiego twardziela, twardzielkę, że masz na mnie gdzieś. Chyba dam ci wyzwanie. Czy ty wiesz, co to jest w ogóle miłość? Czy ty wiesz, co to w ogóle uczucie, że to nie zabawka? Zmień nastawienie do mnie i do innych, będzie ci ciężko. Uważaj na słowa, bo nie jesteś idealna, idealny sam. Jestem wrażliwy, wrażliwa. Tak samo jak każdy i ty. Człowiek całe życie uczy się na błędach. Każdy robi błędy. Ważne, żeby wyciągnąć wnioski i iść naprzód i więcej ich nie popełniać. To prawda, kochani, akurat powiem wam szczerze, ale okej. Pamiętaj, ideałów nie ma. Poczekajcie, bo tu coś mi się zacięło. Także wiecie. Idę przed siebie, będziesz chciał, chciała, to mnie dogonisz. Dziękuję za to, że mnie olałaś, olałeś dla kogoś innego. Masz za małe, wybujałe, za duże wybujałe ego i dumę i to cię gubi. Nie ufam już ci. Moje marzenia się w końcu spełniają. Nie psuj tego. Będę lepszą wersją dla samej siebie, samego siebie. Zdarzyła się w moim życiu drobna wpadka, której nie żałuję. Nie wiem, ile dla mnie ciebie znaczy, ważne, że wiedz, ile ty dla mnie znaczysz. Moja miłość, twoja miłość jest jak narkotyk, moja też. Wolisz imprezy, balety, to idź. Zaczynam działać. Ja tu rządzę teraz i rozdaję karty. Twoja oschłość, obojętność mnie zabija, nas zabija, odpycha. Obawiam się, czy twoja rodzina, przyjaciele mnie polubią. Naucz się walczyć o swoje marzenia, o to, co kochasz, a nie się poddajesz. Kochałam, kochałam cię serio, szkoda, że ty mnie nie. Kiedy będziemy w końcu razem? Chcę być z tobą na zawsze, zrozum to, zaraz ci opierniczę. Boję się okazywać uczuć i emocji, ponieważ boję się, że znowu mnie zranisz, wyśmiejesz i się odsuniesz, rozwalę tę przyjaźń. Czytasz w moich myślach. Zdradzam cię czasami. Nie odzywaj się, bo boję się, że uczucia wrócą, a tego nie chcę, bo się boję. Czyli tu ma lęki ta osoba. Jestem przerażona, przerażony twoim niedojrzałym emocjonalnie zachowaniem. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy, jak dojrzejesz. Jesteś już cieniem i wspomnieniem w tej chwili na razie. Mamy dużo do przepracowania karmę. Zmieniam się.
Jesteś dla mnie jak brat, siostra, przyjaciel, przyjaciółka. Przestań mnie testować i sprawdzać. Lubisz gierki, widzę. Dałaś mi fałszywą nadzieję, nieładnie. Mnie to boli, ale ty jesteś niedojrzała, niedojrzały. Pozbierałem się po tobie, wnioski wyciągnięte, karma przepracowana. Lecę przed siebie, rozpiera mnie ego i duma. Czasami będę walczył, walczyła. Sprawia, że czuję się sobą. Podglądam cię czasami w internecie, nie używaj przenośni, działaj. Szukałam, szukałam ciebie wszędzie, było warto. Czasami zbytnio mnie kontrolujesz. W końcu nie muszę się martwić, że mnie zdradzisz. Nigdy ci nie zostawię. Proszę, nie rezygnuj z nas. Nikt nie jest idealny, pamiętaj. W końcu ktoś ci pokazał, że prawdziwa miłość i przyjaźń istnieje. Zrozum, że kasa to nie wszystko. Chcę zgody. Mam zamiar cię przeprosić. Ktoś powiedział mi coś o tobie, co mnie zabolało. Nie mogę się sobie z tym poradzić. Sytuacja wymknęła mi się spod kontroli. Pamiętaj, ważne ile masz w portfelu, ważne ile masz w sercu i to, co masz w głowie. Już niedługo będziemy razem. Weź się w końcu w garść, odejdź, jeśli chcesz ode mnie. Za szybko się poddajesz. Czemu ty jesteś taki uparty? Kasa, praca była na pierwszym miejscu, nie rodzina, to idź. Czekałam, czekałam na ciebie całe życie. Kręcisz mnie. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Nie wierzę w miłość, w twoje zamiary i tak dalej. Plamka zapadła, nie masz odwrotu. W końcu z oczu zeszły mi klapki. Czy ty się jeszcze liczysz z moim zdaniem? Życie to nie bajka. Karma przepracowana, wnioski wyciągnięte. Czuję twoje intencje, planuję ślub, stabilizację, pracuję nad emocjami, rusz naprzód, a nie stoisz w miejscu. W końcu wiem, na czym stoję dzięki. Nie jesteś moją zabawką. Tyle osób u nas mieszało. Cieszę się, że cię poznałam, poznałem. Co ty ze mną zrobiłaś, zrobiłeś. Ta przyjaźń przerodzi się w prawdziwą miłość. W końcu jesteśmy szczęśliwi. Wolę życie w samotności niż huśtawki emocjonalne, które odbierają mi uśmiech. Przy tobie czuję się bezpiecznie, mam obawy co do przyszłości z tobą. Będziemy jeszcze szczęśliwi. Cały czas widzę, jak tam stoisz, nie wrócę do ciebie. Nie obchodzi mnie kłamstwa na mój temat, znam swoją wartość i zdanie. Podejrzewałaś o zdradę, vice versa. Udowodnij, że ci zależy, bo w puste słowa już nie wierzę, liczy się czyny. Skradłeś, skradłeś moje serce. Układam sobie życie na nowo. Poświęć mi więcej czasu w końcu. Wyciągam do ciebie rękę, bo mam dosyć tej dziecinady. Wzbudzam w tobie zazdrość. Nie rań mnie więcej, bo to boli. Nie oddam cię nikomu za żadne skarby świata. Nie będę czekała na ciebie, czekał całą wieczność. Pracuję nad przyszłością. Sprawiasz, że mam uśmiech. Z kamieni rzucanych pod nogi zbuduj schody, które poprowadzą cię na szczyt lub wyżej. Już ja się tobą zajmę, koniec z tymi dołami. Ranię cię, bo boję się, że ty mnie zranisz. Skoro wolisz imprezy, to idź sobie do imprezy. Przestań mnie podglądać na mediach społecznościowych. Patrzę sercem, nie oczami. Naucz się ustępywać, iść na kompromis. Jeśli ktoś o ciebie się martwi, pisze, to uszanuj to gorzej, jakby ktoś miał cię totalnie gdzieś. Wiem, czego chcę, idę na całość.
Sprawdzaj mnie więcej. Chcę się z tobą ożenić, założyć rodzinę. Czemu mnie nie słuchasz? Zawiodłaś, zawiodłeś mnie znowu. Nie mam złych intencji wobec ciebie. Potrzebuję więcej czasu, by dowiedzieć się, co muszę o tobie. Mam ochotę cię przytulić i pocałować. Jesteśmy bardziej podobni do siebie, niż nam się wydaje. Kocham swoje życie. Chcę być osobą szczęśliwą, tak samo jak ty. Albo się starasz, albo nie. Nie mogłaś już uszczęśliwić z ciebie. Odeszłem, odeszłam. Odezwij się pierwszy, pierwsza. Moje złamane serce w końcu skleja się w całość. Żałuję tego, co zrobiłem, zrobiłam. Czemu mnie nie szanujesz? Mam strach przed zranieniem. Zacznij ufać sobie, a nie w koło ufasz kłamstwom innym. Uwierz w siebie, jeszcze się będziesz szczęśliwa, szczęśliwy. Nie rób fejków, nasyłaj znajomych. Czuję, że to ty. Przestań słuchać innych i poczekaj na swoją intuicję. Czuję, że mnie zdradzałaś, zdradzałeś. Uśmiechnij się w końcu. Nieważne, czy ci wychodzi w życiu, czy nieważne, liczą się chęci, że to robisz. Przeznaczenia nie oszukasz. Wszystko o tobie wiem. Pamiętaj, co idzie ciężko, to jest stabilny fundament, co idzie łatwo, lunie jak talia z kart. Jestem wyzwaniem dla ciebie, ty bądź wyzwaniem dla mnie. Nie jestem zadowolony z tego, co dzieje się między nami. Uleczmy to, zasługuje na więcej. W tej znajomości czułem się jak opcja zapasowa, nie jak twój priorytet. Moje serce jest twoje i tylko dla ciebie. Trzymajcie się, cześć!